Niestety, przykro mi, ale nie wiem, o co chodzi. Ej, ten gościu, co wysłał mi tą bitwę. Znaczy ten gościu, co mówił o tej bitwie na Lewchu. Ta bitwa się zaczyna słabo. Nie wejdzie. Ha! Jaki bot. Bot! Uuu, tutaj. Jeden lew ładnie trafił. <laughs> To jestem ja, co nie? To jestem typowy ja. Też tak strzelam. No. Do 3 razy sztuka. Tą bitwę można w sumie pewnie na razy 2 oglądać. Ja grałem przeciwko Artom i zrobiłem 7 killi. A tutaj gościu na razie ma jednego killa. Może zaraz będzie miał drugiego. Ale ładnie trafił w tył. Myślałem, że przybije Excelsiora od tyłu. Cześć Mateusz Krzysik. Uuu, to weszło ładnie w dach. Martwi się z czysto zawodowych powodów zaczerwienie. A, no mam takie czerwone. To mam takie. A. Ostatnio Natalia się pytała, czemu mam czerwone policzki, a okazało się, że to było po arbuzie. Ale to jest tak wnerwiające. Ja na ich miejscu bym wyzywał. Kurna, no za dobrze mu idzie. Ale zaczął trafiać skubany, co nie? To Artom zaczął trafiać. A, wrak. Dobrze mu idzie, no, dobrze mu idzie. 147. No jakbyś trafił, to naprawdę byłby cud. Kurde. Ale nie przebił. Gościu w ogóle nie używa tych kumuli, co nie? Tylko wali z haeczków.
Pancera nie będzie za chwilę. Ale takie ogryzki mu wyjeżdżają pod lufę, to jest tak wredne. Churchill na hita. Trochę mam ból dupy, jak oglądam tą bitwę. U mnie tak to nie wygląda. U mnie tak i tak co piąty strzał by trafił. Jak zabiję Lewcha na hita, to jest jakiś żart. Ja Lewcha ostatnio trafiłem za połowę życia. No, to jestem ja. Też tak z 30 centralnie. Lewch ma dużo pancerza. On zabił go za 90. O, S35 nie ma w ogóle pancerza. Ale i tak mało, 141. Myślałem, że go zabijesz na hita, on nie ma pancerza. To jest trudny strzał. Trudny. No nie powiedziałbym, że teraz trafisz, raczej nie. Pudło. Ale wyjechał ci pod lufę. I została ostatnia Matilda. No jakbyś trafił na ślepo, to byłaby przesada już. Gościu zadawał kumula na nią. Nie przebił! <laughs> Kurna. Ta Matilda się śmieje. W budynek trafiłeś. W końcu, no. A muszę powiedzieć, że ta bitwa toksyczna bardzo. Bardzo toksyczna bitwa na artylerii. Oj, strasznie.